Siema, z tej strony Borys z kanału Bracia Lasu. Witam Was w kolejnym materiale. E, dzisiaj widzicie, uprzątamy e, wywroty i uprzątna, uprzątamy ogólnie powierzchnię, e, na której mamy sadzić. Jest tutaj chyba hektar dwadzieścia wyznaczony do sadzenia i ma tutaj być zorganizowana jakaś akcja. E, ponad sto osób, politycy ważni z lasów oczywiście, mają tutaj e, sadzić sadzonki e, i zrobić sobie imprezę, gdzie będą grali w minigolfa, co jest w ogóle e, dla nas e, no, bardzo śmieszne, no ale no tak to jest w tych lasach. E, widzicie, my wczoraj tutaj z Lechem e, już wycinaliśmy. Dość sporo jest wycięte. Dzisiaj kończymy ostatnie sztuki wycinać. Lechu tam właśnie z tyłu krzesze. O, widać go. No a ja wycinam. Zostało, zostało mi jeszcze parę drzew do wycięcia. Z tyłu jakieś takie wywroty, e, takie połamane. No trzeba to wszystko uprzątnąć. E, będzie trzeba tu e, poskładać gałęzie. No a my jak skończymy dzisiaj wycinać, to e, zaczniemy zrywać i manipulować. Także zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że coś... Jak widzicie, samemu ciężko jest coś nagrać. Także materiał nie będzie jakiś super. Drzewo spadło, więc jest dobrze. Pniaczek nawet spoko. I idziemy dalej.
O, czemu nie leci? O, leci. Jodzio! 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 No i my już skończyliśmy ciąć na dzisiaj, wycięliśmy dzisiaj dwadzieścia sztuk kolejne. Eee, I e, teraz zabieramy się za zrywkę, no i ja za chwilkę e, będę manipulował. Że coś tam wam na dole pokażę, jak Lechu zrywa. No jak widzicie, e, trochę Lechu już tu ściągnął. E, na tyle, by odciągnąć trochę tartaczki.
Tutaj tartaczkę możemy robić od dziewięć, znaczy no dziewięć trzy i dziesięć trzy śladowe ilości. Bardziej e, kładą nacisk na e, dwanaście cztery. Jak widzicie, trochę tu już Lechu zerwał, ja zmanipulowałem, parę tartaczek jest. No ale zaraz musimy jechać, e, odgarnąć śnieg na wyciągu na drodze, e, no bo jeszcze tam leży. E, no i ciężko jest z przejazdem, e, po prostu żeby samochody mogły przejeżdżać. Także zaraz e, to zobaczycie. Jak ktoś chętny, e, to na sanki możecie jeszcze przyjechać. Zapraszamy tutaj na wyciąg przy Bukowej chacie. Zobaczcie. Na tym śniegu jeszcze będzie szło na sankach czy tam dupolocie pojeździć. Siema, siema, witam was w kolejnym dniu pracy. Widzicie, już robimy, słonko pomału wstaje. E, odciągamy tartaczki, Lechu zrywa cały czas, ja manipuluję. I tutaj zobaczcie, tartaczka, pewno teraz nie będzie widać. Nie no, coś widać, że jest gruba. No fest sztuka, dziesięć trzy tartaczka, około siedemdziesiąt e, centymetrów na środku, tak plus minus, bo mierzone taśmą. E, no i ta tartaczka ma trzy dziewięć kubika w korze, także bomba fest. Całe drzewo miało z sześć siedem kubików, bo tam jeszcze, tam jeszcze jest drugi kawałek od tej sztuki. No i naprawdę było fest grube drzewo. Szkoda, że nie nagrałem, jak je ścinam. Słonko wychodzi i także robimy.
No i tyle, ujęcie klasa. Czekamy, aż Lechu coś e, przyciągnie. Piły zatankowane, raczej ostre. Tnę na e, dwie piły, e, no bo jak jedną gdzieś coś przy, przywalę w ziemię, stępię, no to biorę drugą. Jakoś idzie. Poszedłem ciąć. Poszedłem ciąć i coś mi tu nie gra, kurwa, bo piła jest tępa. A wziąłem nie tą piłę. I no nie dziwota, że nie tnie, bo ta jest tępa. Tamtą sobie wyczyściłem, naostrzyłem, a wziąłem tą drugą. E, także jeszcze raz. No i zgnity. I kolejne całe drzewo idzie w metry. Jest tu strasznie kolaniaste. Kurde, gdyby był zdrowy, to by wyszła tartaszka. Aj, masakra. W ogóle pamiętacie chyba, że w tym miejscu e, kiedyś nagrywałem filmiki. Pokazywałem, jak to wygląda to. E, tam z góry fajny widoczek dość jest. No i tu tą skałkę odsłanialiśmy kiedyś. Fajnie ją teraz tutaj ze szlaku widać.
Troszkę mało powietrza w tylnym kole, jak widzicie. Eee, Lechu zerwał wszystko. Ja wyciąłem wszystko, no powiedzmy prawie, oprócz dwóch drzew, które e, służą nam tutaj troszkę na zaporę, e, żeby metry po prostu tam w dół nie zjechały, bo ich przyczepą nie sięgnę. E, no i odciągamy teraz tartaczki. Zostało ich jeszcze parę. No i będziemy kończyć. Pogoda się nam trochę zepsuła, bo przez jakieś, nie wiem, dwie minuty była taka fest pompa. Padał deszcz, a teraz e, siąpi. E, także robi się nieprzyjemnie. No ale zostały nam tylko te nieszczęsne tartaczki, także niedługo będziemy kończyć. Więc nie jest źle. Kolejny materiał, jaki stąd zobaczycie, to będzie pewnie składanie metrów. E, także dla was to parę sekund, e, a dla mnie parę dni, no bo są, e, zbliżają się święta. Także e, czułko i widzimy się za sekundę. Siema, siema, witam wszystkich widzów. E, kolejny dzień pracy. Dzisiaj składamy tutaj te metry, co ostatnio manipulowałem. E, no i widzicie, co tutaj się dzieje. Dowaliło tyle śniegu, że masakra. Odechciewa się normalnie robić. Coś tam widać. dziewiętnastego kwietnia. Zaraz po świętach przyjechałem tutaj to złożyć. I czym wyżej, tym gorzej. Jesteśmy prawie na szczycie. Także tego śniegu tutaj już jest e, sporo. Pewnie zaraz to stopnieje, no ale, no ale jest on. Sam fakt, że jest, no to jest denerwujący. E, no my składamy, a ja zapraszam do oglądania. Do dalszej części filmu. Mam już złożone trochę papierówki. E, zacząłem składać opał. E, tu widzicie, parę wałków jest. Na sobie mam e, no, papierówkę, której no, zostało mi tylko troszkę do poskładania. Bo jak widzicie, e, większość mam już tutaj e, posortowane. No i jest to opał i paleta S dwa A P, e, które teraz będę składał. Także ja jadę tą papierówkę zrzucić. Tam na końcu trochę wyrównam ten sztapel. E, to, co znajdę z papierówki, dorzucę do góry. E, no a my widzimy się za chwilę w timelapsie, gdy będę ładował opał. Także jedziemy.
Ale zaczęło sypać, masakra. Ja już praktycznie mam skończone, tutaj e, nie ma już żadnych wałków. E, sztaple muszę pokończyć. E, ale, ale, ale. Mam dwie sztuki do pocięcia. Zobaczcie, tu jedna sztuka ma na całej długości e, taką zgniliznę. No i ona nie pójdzie e, w, w tartaczkę, wcześniej tego nie widzieliśmy. E, no i tam z przodu jest jeszcze jedna, którą za chwilkę potnę, e, no bo piłę mam, e, także potnę to i no i w sumie chyba będę kończył, a my... No i ja już mam tu skończone, zobaczcie, jaka gęsta mgła tutaj naszła, nic kurde nie widać, jest tak czarno, że no nie, nieprzyjemnie, nawet tam dalej nie widać, czy jest wszystko złożone, czy nie. E, no ale zostały dwa drzewa w całości, które służą za zaporę, by metry tam dalej nie zjeżdżały. Co prawda, zobaczcie, papierówki wyszło dość sporo. Tam opał S cztery i S dwa A P. Szybko zmierzymy, ile tego jest i spadam stąd. Także, e, także długość tego stosu to dwanaście osiem e, na no dwa czterdzieści, no bo dwa czterdzieści długość wałków i średnia wysokość wychodzi dwa metry. Ja nigdy nie łapię tak wysokości co kawałek, no bo nie mam na to czasu, po prostu łapię sobie średnią wysokość. No i mniej więcej zawsze wychodzi mi tyle, ile po zmierzeniu przez leśniczego czy tam podleśniczego. Także czterdzieści kubików równiutko, znaczy równiutko, bez jednej dziesiątej czterdzieści kubików ma ten stos. Zobaczymy dalej. No i stos opału dziewięć dziewięć kubika i stos S dwa A P pięć kubików niecałe. Także pięćdziesiąt pięć kubików tutaj było. No nie jest źle i chyba z trzydzieści parę tartaczek.
No i co? I jajko. E, no i ja będę kończył. To, co miałem, poskładałem. Wyszło pięćdziesiąt pięć kubików chyba w sześć godzin, jakoś tak by to wyszło. E, coś udało mi się nagrać. E, także mam nadzieję, że wam się podobał, podobało. O Boże. Coś udało mi się nagrać, także mam nadzieję, że wam się podobało. E, no i co? Do następnego filmiku. My się żegnamy. Pamiętajcie o łapce w górę, o zostawieniu łapki w górę. No i do następnego razu. Czułko.